Jakie pomysły ma rząd, by rozwiązać różne problemy, które palą i trawią Polskę? Powołać komisję do spraw rozliczenia rzekomych nieprawidłowości Prawa i Sprawiedliwości wobec tak zwanych aktywistów demokratycznych. Nie, to nie żart, ale rzeczywistość Adama Bodnara i Tomasza Siemoniaka, czy po prostu uśmiechniętej Polski. I o tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie. Za to wszystko Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Prosząc o to samo, prosząc o subskrypcję, o łapki w górę, o komentarze, bo to oczywiście napędza algorytm, ale pomaga także moim materiałom docierać w dalsze zakątki polskiego YouTube'a, a YouTube akurat tak się dziwnie składa, cóż za przypadek, przed wyborami postanowił poprzycinać prawicowych, konserwatywnych twórców. Tak, wszyscy cierpimy na ten problem. Ale dość o tym, bo kilka słów warto powiedzieć na temat hucpy, jaką urządzili Adam Bodnar, czyli minister sprawiedliwości, prokurator generalny w jednym, a także Tomasz Siemoniak, czyli minister spraw wewnętrznych, bo powołali oni komisję. I to nie, ja, nie byle jaką komisję, bo komisję, która ma zbadać nadużycia poprzedniej władzy wobec aktywistów, wobec społeczeństwa obywatelskiego. No bo, drodzy widzowie, dotychczasowe komisje śledcze, które powstały, no właściwie nie przyniosły żadnych rezultatów. Wręcz jedna po drugiej się skompromitowały. Co tam, że kosztowały one grube miliony. Co tam, że zasiadali w niej tacy, a nie inni politycy. Za bardzo nie ma efektów pracy Komisji do Spraw Pegasusa, Komisji do Spraw Afery Wizowej i innych komisji, które tam generalnie rząd sobie powołał. No, miała to być prosta maszyna, nie zacinająca się, wehikuł do sukcesów Platformy Obywatelskiej, no ale wyszło jak wyszło. A więc w związku z tym Adam Bodnar i Tomasz Siemoniak wpadli na kolejny genialny pomysł, by po ponad roku rządów Donalda Tuska powołać kolejną komisję. Tym razem już nie śledczą. Nie, to nie będzie komisja śledcza, to będzie komisja trochę, w, jeśli chodzi o kwestię swojego umocowania, trochę podobna do tych, do tych chociażby do komisji do spraw zbadania rosyjskich wpływów w Polsce. Oczywiście niektórzy mylą i mówią, że to komisja śledcza, ale nie, to nie będzie komisja śledcza, będzie to inna komisja. No ale zostawmy kwestie prawne, zostawmy te prawne szczegóły, choć one oczywiście mają swoje znaczenie. No więc krótko mówiąc, Adam Bodnar i Tomasz Siemoniak wymyślili sobie, że powstanie komisja, która będzie badać rzekome nadużycia poprzedniej władzy wobec tak zwanych aktywistów demokratycznych społeczeństwa obywatelskiego. Czyli krótko mówiąc, przekładając to na język polski, chodzi o to, by zbadać czy nie dochodziło do jakichś nadużyć wobec tych, którzy protestowali za rządów PiSu. A tych protestów oczywiście była co niemiara. Mieliśmy strajki kobiet, bardzo wulgarne, które atakowały kościoły, niszczyły przestrzeń publiczną, ale nie, tego nie będzie badać komisja, tylko będzie badać, jak zachowywała się wówczas policja. A policja, jak wszyscy pamiętamy, zachowywała się dosyć biernie, bo PiS robił wszystko, co mógł, by generalnie nie dochodziło do eskalacji, ale tak, żeby nikt nie posądzał o to, że w ogóle używa siły wobec e, tych protestujących. Stąd mieliśmy, co mieliśmy, tak? Mieliśmy na przykład taką Martę Lempart, która pluła, dosłownie pluła na policjantów, wyzywała ich i co? I nic. No ale tego nie będzie badać komisja. No ale za to w komisji zasiądzie Klementyna Suchanow, czyli koleżanka pani Marty Lempart i ona będzie badać te standardy, które były wówczas w policji. No, do tego oczywiście szereg innych protestów, które się odbywały podczas rządów Prawa i Sprawiedliwości i będą sobie badać członkowie tej komisji, czy dochodziło do jakichś politycznych nacisków, do nadużyć, do przemocy i tak dalej, i tak dalej. Wiedzą Państwo, o co chodzi. Adam Bodnar mówił tak. Rozpoczynamy pracę komisji, której celem będzie wyjaśnienie mechanizmów represji wobec organizacji społeczeństwa obywatelskiego oraz działaczy społecznych. Komisja będzie badać i analizować metody poprzedniej władzy, które ograniczały korzystanie z konstytucyjnych wolności w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No pewnie, może jeszcze podczas kowida będą to badać, no ale idźmy dalej. Z kolei Tomasz Siemoniak e, mówił tak. Wspólnie z ministrem sprawiedliwości przy akceptacji premiera dostrzegliśmy potrzebę zajęcia się sprawą nadużywania władzy i tworzenia mechanizmów prześladowania obywateli. Celem komisji nie jest represjonowanie funkcjonariuszy czy pracowników szeregowych, lecz zajęcie się politykami, którzy uczynili z wykorzystania władzy, służb i mediów publicznych metodę swojego działania. Czyli oczywiście chodzi o to, by schwytać, schwytać polityków Prawa i Sprawiedliwości. No, no i oczywiście najbardziej pod lupę będzie wzięte zapewne e, byłe kierownictwo M S W I A, czyli oczywiście Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik, e, bo to o nich przede wszystkim pewnie mowa i o nich będzie decydować komisja. No i oczywiście ona ma działać na zasadzie gromadzenia dokumentacji, prowadzenia rozmów z aktywistami, działaczami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pierwszy raport ma być gotowy, cząstkowy do piętnastego lipca, a raport końcowy do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku. No i tak to sobie będzie wyglądać. No ale creme de la creme, wisienka na torcie. Kto się znajdzie w tej wspaniałej komisji? W komisji będzie jedenaście osób. Przewodniczącą zostanie adwokatka, pani mecenas Sylwia Gregorczyk-Abram, działaczka społeczna, ale znana przede wszystkim z inicjatywy Wolne Sądy. Tak, ta sama. Tu wystarczy sobie to sprawdzić w Google, zweryfikować, sprawdzić.
która była na tajnej grupie Wejście na komunikatorze, która dogadywała, jak przejąć media publiczne. Zresztą o to pytał Samuel Pereira podczas, w Polsce dwadzieścia cztery podczas tej konferencji prasowej. Tak, pani mecenas miała nietęgą minę, ale tak, pani mecenas, pamiętamy akurat to. Do tego pan profesor z U J u, karnista Mikołaj Małecki. No trudno o przykład bardziej politycznego zaangażowanego prawnika. Wystarczy poczytać wpisy pana Mikołaja Małeckiego na portalu X, wcześniej Twitter, co pisał przez lata, jakimi opiniami, jakie opinie wydawał. Nie ma tu przypadków, drodzy widzowie, no ale kto by się oczywiście o przypadki martwił. Następnie Andrzej Krajewski, dziennikarz, no tu też wystarczy sobie poczytać. No i tak to sobie wygląda. Oczywiście mamy jeszcze Klementynę Suchanow, którą ja wspomniałem. No nie są to wszyscy członkowie, ale skład jest naprawdę wybitny. Oczywiście nie wiadomo, jakim kluczem byli dobierani członkowie komisji, bo po co? Pytał o to na przykład Łukasz Warzecha. Próbował dowiedzieć się w M S W I A, kto wybiera skład komisji, jaki, na jakiej zasadzie, tak dalej. No, właściwie niczego się nie dowiedział, niczego nie uzyskał odpowiedzi, znaczy uzyskał odpowiedź, ale tak ogólną, wymijającą, że szkoda mówić. No ale pani mecenas Gregorczyk-Abram mówiła tak. Społeczeństwo obywatelskie jest strażnikiem demokracji i praw człowieka. Wszyscy obserwowaliśmy to, że w latach dwa tysiące piętnastym dwudziestym trzecim był to strażnik niezwykle aktywny. Strażnik, który dawał odpór, strażnik, który wyrażał głośno swoją niezgodę. I właśnie za te działania aktywistów, za te działania organizacji pozarządowych, niezależnych sędziów, niezależnych prokuratorów spotykały ich ze strony władzy systemowe represje. Tak, drodzy widzowie. No i na koniec jeszcze komunikat na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, też bardzo piękny. Powstanie komisji stanowi kolejny krok w kierunku wyjaśnienia nieprawidłowości z lat dwa tysiące piętnastym dwudziestym trzecim oraz odbudowy zaufania do instytucji państwowych i przestrzegania praw człowieka w Polsce. No, czyli taka tradycyjna mowa trawa, takie picie piany, lanie wody, tak, wszyscy wiemy, o co chodzi. No chodzi o to, żeby oczywiście uderzyć w PiS i żeby znowu e, trwały igrzyska. Show must go. Nie ma chleba, to są chociaż igrzyska. No pytanie, jak długo one będą wystarczać ludziom, bo ludzie chyba są już trochę zmęczeni tymi rzekomymi rozliczeniami, z których niewiele wynika. No ale cóż, to w takim razie znaleziono pomysł, powołajmy komisję. Zresztą no, jest taki sobie funkcjonujący dowcip, także jak rozwiązać problem, no powołajmy komisję i ta komisja będzie sobie obradować. No przynajmniej coś robiliśmy, tak? Powołaliśmy komisję. No, my będziemy oczywiście tej sprawie się przyglądać, bo jak znam życie, pewnie będzie co komentować, a Państwa zachęcam na koniec do komentowania. W tym miejscu samej komisji, samej inicjatywy. Tak, ja wiem, że ona ma już kilka dni, ale dopiero teraz mogłem się nią zająć. Wcześniej inne ważniejsze tematy. Tradycyjnie proszę pisać, proszę komentować. Karol Gac. Kłaniam się Państwu.